Ciekawe, co jest pod tymi pokrywkami? Fu, nigdy nie widziałam tak paskudnego, dużego lizaka.
Oh no!
Mój też jest taki sobie, ale przynajmniej nie jest tak duży. Dziewczyny, no tym razem miałyśmy pecha.
What?
Ale największego ma Candy. Zgadza się. Ale to ty zaczynasz, bo masz najmniejszego lizaka. Spróbujmy. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Nie miałam pojęcia, że jest taki dobry. Ojej, mucha chyba ożyła. To takie obrzydliwe. Miałam w ustach żywą muchę. Dlaczego się śmiejecie? Poli, twoja kolej. Czego właśnie się bałam? Mam nadzieję, że ten skorpion mnie nie urządli. Ale lizak rzeczywiście smakuje całkiem nieźle. Nie mogę się doczekać, kiedy go zjem w całości.
Uh-oh!
Ojej! Chyba zapomniałam o niespodziance w środku. To prawdziwy skorpion! I właśnie urządlił mnie w nos. To tak boli, mój biedny nosek. Ale z was, koleżanki, jeszcze się śmiejecie. Candy, czeka cię ten sam los. Niby dlaczego ryby nie gryzą? Są po prostu obrzydliwe. Miałyście rację, lizak rzeczywiście smakuje całkiem dobrze.
Awesome! Oh, man!
Mam pomysł. Poli, podczas gdy ona je, zagrajmy w coś. Poli, przestań spać, obudź się. Candy już prawie skończyła.
Oh, come on!
O, dlaczego tracę na to tyle czasu? Jest świetny sposób na to, aby zjeść tego lizaka znacznie szybciej. Ojej, ostrożniej z tym! No dobra. Teraz, dziewczyny, nie będziecie musiały tak długo na mnie czekać. Pyszności. Naprawdę, jestem bardzo zadowolona. Ej, a co z rybą? Miałam nadzieję, że o niej zapomnicie. Jest taka paskudna. I śmierdzi. O mój Boże, ona żyje! I w dodatku uderzyła mnie ogonem. Candy została pobita przez rybę. To wcale nie jest śmieszne, zaraz ją za to zjem.
Oh, really?
Oj, chyba troszkę się pospieszyłam, jest zbyt ohydna. Prawie zwymiotowałam.
Oh, no!
Ale i tak trzeba ją dokończyć. Wiem, jak zrobić to szybko. Fuh, gotowe. To było obrzydliwe, ale udało mi się. Ej, następnym razem bądź ostrożniejsza. Ups. Chcę być pierwsza.
Okay.
Ojej, po prostu kocham Twixy. Pyszności. Ja też je uwielbiam, ale dlaczego mój jest taki mały? Co za pech.
Awesome! Come on!
Wow, zobaczcie, jakiego giganta ja dostałam.
Oh, really?
To się nazywa baton.
Zara, ale ty będziesz pierwsza jadła.
Okay.
Chętnie. Mam nadzieję, że moja czekoladka jest przynajmniej najsmaczniejsza. Jedzenie jej rękami jest dosyć trudne, więc zrobię to pensetą. Spróbujmy. Nieźle, jest naprawdę dobra. Szybko sobie z nią poradzę. No to teraz ja. Już nie mogę się doczekać, kiedy zjem tego ogromnego batona. Lila, czemu rozrzucasz opakowania? Co za brak kultury. Chciałam tylko wziąć szybkiego gryza mojego Twixa. Jest niewiarygodnie pyszny. Mam ochotę zjeść go naraz. Ej, ostrożnie! Rozrzucasz czekoladę we wszystkie strony. Pyszną czekoladę, czy to źle? Oj, zmęczyłam się. Nie tak szybko, trzeba dokończyć drugą część. Spróbuję. Znam jeden sposób, dzięki któremu można zjeść coś naprawdę szybko. Oj, nie udało się! A właśnie, że się udało. Potrzebowałam tylko pomocy. Co z moją szyją? A! Nie martw się, pasuje ci. Teraz moja kolej na jedzenie czekoladek. Ale najpierw użyję ich do zrobienia psikusa Lili. Ciekawe, czy wyglądam jak wampir z kłami? Tylko dlaczego twoje kły są brązowe? Przynajmniej wszystkich rozweseliłam. Teraz można jeść czekoladę. Pyszności. Nie ma nic fajniejszego niż batonik Twix. No i zostało tylko oblizać palce. Co czeka nas tym razem? To wszystko? Ale pestek z arbuza nie da się jeść. A ja mam prawdziwego arbuza, a raczej jego kawałek. A ja dostałam całego arbuza, ale jako pierwsza będzie jadła Poli. Zgadza się, bo ja tu jestem najgłodniejsza. Pyszności! Jaki soczysty i słodki jest ten arbuz. Szybko sobie z nim poradzę.
Oh, really?
Tylko co zrobić z pestkami? Lila, pomóż mi! Okej. Poli, twoje pestki przebiły się przez skorupę mojego arbuza. Teraz wiem, że w środku jest cała masa kolorowych cukierków. Są takie pyszne. Dobra, nie będę się ociągać. Zjem wszystkie cukierki naraz. Co za uczta. Coś mi mówi, że skórka tego arbuza jest równie smaczna jak jego wnętrze. I miałam rację, jestem zachwycona. Ale miałam farta. Dziewczyny, jestem taka pełna. Zara, czas na twoją pesteczkę. Jedzenie pestki arbuza jest dosyć dziwne. Ona nie może dobrze smakować. Ale wiem, co można z nią zrobić. Może wyhoduję sobie prawdziwego arbuza. Babcia nauczyła mnie, jak prawidłowo dbać o rośliny.
Zara, ostrożniej! Rozsypujesz ziemię po całym stole. Aj, dostała się nawet do naszych ust. Teraz trzeba włożyć pestkę do dołka, który zrobiłam i głęboko zakopać. Właśnie tak. Potem już tylko podlewać. Teraz trzeba poczekać.
Awesome!
No dalej! Ojej, jak szybko poszło! Nie wierzę, że jej się udało. Wow, wyrósł mi arbuz! Teraz czas podzielić go na kawałki, żeby wszystko łatwo można było zjeść. Wreszcie mogę się cieszyć świeżym, słodkim i soczystym arbuzem.
Cool!
Co za uczta! Jestem szczęśliwa. Zara, jest tak zabawnie. Witam wszystkich, zaczynamy. Zapomniałem o naszych bohaterkach. Oto i one. No to która będzie pierwsza? Jestem gotowa, mój wybór został dokonany. Bardzo odważnie, Mirando. Lubię takie zdecydowane dziewczyny. Dostajesz całą miskę gum. Chętnie bym je zatrzymał, ale takie są zasady. Są twoje. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. Ojej, jak to pięknie pachnie. To chyba guma. Jestem pewna, że tak. Jest taka słodka, tak jak lubię. Wiedziałem, że ci się spodoba. Ciesz się tym. A ja muszę iść do Emmy. Jesteś gotowa na dokonanie wyboru? Tak, po prostu nacisnę przycisk z zamkniętymi oczami. Całkiem niezła strategia i tym razem nie zawiodła. Dostaniesz na śniadanie płatki z mlekiem. I jak mi zimno! Czuję się jak pod lodowatym prysznicem. Co to jest? O, płatki z mlekiem, super! Uwielbiam to. Najwyższy czas spróbować. Dobrze, że zdążyłam złapać za szklankę i trochę nabrać. Widzę, że jesteś zadowolona. To mnie cieszy. Dobra, czas na Mirandę. Co u niej słychać? Świetnie mi idzie. Moje szczęki są troszeczkę zmęczone od żucia, ale to nic. Ważne, że mam gumę, dużo gumy i mogę z niej zrobić balony. Myślę, że jestem w tym naprawdę dobra. Spójrzcie, jakie są duże. To wspaniałe. Nabieram apetytu. Teraz jestem nie do zatrzymania. W pudełku zrobiło się tak ładnie. To wygląda świetnie. A gdyby tak połączyć wszystkie balony? Myślę, że będzie super. Okej. Ale fajnie. Dokąd idziesz, Mirando? Nasz challenge dopiero się rozpoczął. Stój! Wracaj na swoje miejsce natychmiast. Nie rozumiem, co tu się dzieje. Miranda właśnie odleciała z balonami.
Trzeba coś wymyślić, żeby sprowadzić ją z powrotem. Możesz mi zaufać, zajmę się tym. Ej, co się dzieje? Kto przybija moje balony? O nie, spadam w dół! A nie mówiłam? Mój plan zadziałał. Dziękuję, Emma, jesteś geniuszem. Miranda, wracaj na swoje miejsce. Myślę, że potrzebuję czasu, by dojść do siebie. Chyba widzę ptaszki. Kto tym razem będzie zaczynał? Miranda, może ty? Dobra, jestem gotowa, żeby nacisnąć przycisk. Dobra robota, w nagrodę dostajesz ten wspaniały ser. Jak pięknie pachnie, nie miałbym nic przeciwko spróbowaniu kawałka. Aj, jak to boli, co to jest? Wystarczy! Przyjrzę się temu bliżej. I co? Zadowolona? Spróbuj jak najszybciej. Szczerze mówiąc, nie przepadam za serem. Mam nadzieję, że ten mi posmakuje. O, tak, jest wspaniałe, dziękuję. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Ale dla Emmy to dopiero początek. O, już wybrała. Odważnie. Emma, proszę cię, tylko się nie martw. Dostaniesz coś wyjątkowego. To myszy. Przyznaję, sam bardzo się ich boję. No dalej, pospieszcie się i wejdźcie do pudełka. Nie chcę zostawać z wami sam na sam. Naprzód. Czuję, że coś po mnie pełza. Pomocy! Przestańcie! Przepraszam, Emma, takie są zasady gry. Ja się boję myszy. Odczepcie się ode mnie, gryzonie, nie lubię was. Trzymaj się, myślami jestem z tobą. To za mało, szybko mnie stąd wypuść. Naprawdę nie doceniłam wcześniej tego sera. Okazało się, że jest pyszny. Wydawało mi się, czy słyszałam krzyk Mirandy. Pewnie jest głodna. Co to jest? Nie nacisnęłam ponownie przycisku. Ojej, to ser! Przyda się, myszy się nim zajęły. Przepraszam, Emma. Oto początek nowej rundy. Miranda, wiem, że jesteś tu najodważniejsza. Zaczynaj! Brawo! Wybór został dokonany. Jak najszybciej dam ci to, co wybrałaś. Mam nadzieję, że ten zielony slime ci się spodoba. Tak fajnie się rozciąga. Super! Zupełnie zapomniałem, że muszę ci go oddać. Proszę, Miranda, zabieraj. To pomoże ci się zrelaksować. Szkoda, że tak długo trwa wyciekanie slime'u z opakowania. Fu, co to jest? Jakiś rodzaj zielonej flegmy? To po prostu obrzydliwe. Chwileczkę, pachnie całkiem fajnie. Rozumiem, to slime. Uwielbiam się nim bawić, jest bardzo relaksujący. Tak przyjemnie się rozciąga. Wspaniale. Boże, jak to długo trwa. Chyba sam wydobędę resztę ze słoika. Dziękuję bardzo, to naprawdę wspaniałe. O nie, zupełnie zapomniałem o kolejnym składniku, który krył się pod przyciskiem Mirandy. Te kulki slime wyglądają rewelacyjnie. Jestem pewny, że zrobią na Mirandzie wrażenie.
Co to jest? Przecież dostałam swoje prezenty. Ojej, to jakieś kulki, są takie piękne. Ile kolorów, super. Mogę ulepszyć slime. Potrzebuję więcej kulek. Tak jak myślałem, Miranda jest absolutnie zachwycona. Nie spodziewałam się, że dostanę tyle wszystkiego. Teraz na pewno masz się czym zająć. No to idę do Emmy. Jak się masz? Nie mogę się zdecydować, co wybrać. Nic mi się nie podoba. Ale jednak wybrałaś i się nie pomyliłaś. Czeka cię pijana party z najlepszymi bąbelkami na świecie. Zaraz je dla ciebie zrobię. Bąbelki są niesamowite, to naprawdę fajne. Chcę więcej bąbelków. Staram się jak mogę, Emma. Dziękuję, bardzo mi się podoba. Przyznaję, że sam jestem zachwycony. Ojej, jaka ogromna bańka! Chyba znalazłam się w jej wnętrzu. Wow, tego uczucia nie da się przekazać słowami. Niewiarygodne, Emma. Jak się tam dostałaś? Ej, dokąd to? Stój! Wracaj do pudła. Miranda, co mam zrobić? Emma znowu odlatuje. Co się stało? Jesteście tacy mali, gdy patrzy się na was z góry. Nie martw się, zaraz ją odzyskamy. Nie może nas zostawić. Wow, co za celne trafienie, brawo! Pomocy, spadam! Auć, to bolało! Mam nadzieję, że jest w jednym kawałku, tak mi się wydaje. Tworzymy świetny zespół. Po raz kolejny musicie dokonać wyboru. Powodzenia, Mirando, jesteś gotowa? Tak, mam nadzieję, że znowu mi się poszczęści. To ci gwarantuję. Znowu trafiłaś w dobry przycisk. Gdybyś tylko mogła zobaczyć, ile tu jest zabawek. Jestem pewny, że je pokochasz. Zabieraj, to wszystko jest twoje. To chyba coś lekkiego i miękkiego. O, to zabawki. Wszystkie są takie ładne. Chciałabym je ściskać i przytulać. Misiu, będziesz moim ulubieńcem. Widzę, że Miranda jest zadowolona. Okej, wy też chodźcie do mnie. To wygląda tak słodko, prawdziwa sielanka. Nie będę im przeszkadzał. Jestem gotowa, mam nadzieję, że intuicja mnie nie zawiedzie. Przekonamy się o tym za chwilę. Otrzymujesz prawdziwy joystick. Wow, super! Zastanawiam się, co mogę z nim zrobić. Spróbuję nim poruszać, zobaczymy, co się stanie. Gra się zaczęła. Uważaj! Już wszystko rozumiem, muszę wyciągnąć zabawki z pudełka. Będę musiała się postarać. Miranda, moja kolej, przepraszam.
Co to jest? Co się dzieje? Wow, świetnie sobie radzisz, Emma. A to dopiero początek. Już niedługo wszystkie maskotki będą moje. Zabieraj je, Emma, tylko nie dotykaj. Boję się tego czegoś. Co za chwyt, Emma, podziwiam cię. Kontynuuj. Nie zamierzam się zatrzymywać, dopiero się rozkręcam. To mój ulubiony miś. Bezwarunkowe zwycięstwo. Wyciągnęłam wszystkie zabawki. A może będę kontynuować grę? Wystarczy, Emma, nie ma już tam żadnych maskotek. O nie! Mnie chyba też złapała na haczyk. Puść mnie, wystarczy, koniec gry. Miranda uratuje cię, trzymaj się! Uff, chyba wszystko się skończyło. Kurczę, mój joystick nie działa, co za pech. Za dużo grałaś, Emma. Wielkie mi rzeczy. To już koniec. Zacznijmy od czegoś łatwego. Zróbcie mi frytki. Z łatwością. Robi się. Akurat chciałem się nauczyć gotować. Podczas gdy wszyscy obierają ziemniaki, ja lepiej rozgrzeję olej. Nigdy nie może go być za dużo. Olej już prawie wrze, czyli najwyższy czas, żeby wrzucić gotowe frytki. Nie! Stop! Ojej, to się rozpryskuje! Jest gorąco, pomocy! Co ty robisz? O mało nie poparzyłeś nas wrzącym olejem. Olej należy wlewać ostrożnie. Wtedy frytki smażą się równomiernie. Zobacz. To nic trudnego.
Okay.
Frytki są gotowe. Wystarczy dodać trochę sosu.
What?
Frytki? Według mnie to zwykłe smażone ziemniaki. Ja zrobiłam prawdziwe frytki. Ale to nie wszystko. Ze zwykłych frytek zrobię fajny przysmak. Potrzebny będzie boczek, sos i oczywiście rozmaryn. Co za aromat!
Bingo!
Właśnie, jeszcze nie wszystko stracone. Użyję żelkowych frytek. A jeśli zanurzymy je w syropie truskawkowym, to będą smakowały jeszcze lepiej.
Okay.
Wow! Zacznę próbować tych pyszności.
Babciu, to jest naprawdę fajne. Oj, nie znoszę rozmarynu. Przepraszam, szefowo kuchni, ale nie podoba mi się to. Doceniłam jednak pomysł z żelkowymi frytkami. Brawo, to jest bardzo smaczne. Teraz nie wiem, kogo wybrać. Niech będzie babcia. Hurra! Tym razem zadanie jest trudniejsze. Musicie zrobić sushi.
Come on!
Robi się! Znam najlepszy przepis na świecie. Sushi? Shushi? We wsi na pewno nie mają pojęcia, co to jest sushi. Zaraz ukręcę wam takie sushi, że wam oko zbieleje.
What?
Zwykłe sushi jest nudne. Sushi zrobione z cukierków to już inna sprawa. A w środku będzie pyszna bita śmietana i żelkowe oczy. Super! No i oczywiście nie można zapomnieć o syropie czekoladowym. To ciekawy pomysł, ja też niedługo będę miała gotowe sushi. Najważniejsze, aby bardzo dokładnie powtarzać za szefową kuchni. Jak na razie to nic skomplikowanego. Nic skomplikowanego? Zobaczymy, jakie sushi ci wyjdzie. Też umiem dodawać sos. To prościzna. Wow, jak to się nazywa? Awokado? Najważniejsze to, żeby dobrze to skręcić, czego ty, babciu, na pewno nie potrafisz. Tadam! Idealne sushi już prawie gotowe. To okropne! Nie zdawałam sobie sprawy, że to sushi jest takie brzydkie. Idealny moment na zawijanie sushi w łososia. Najważniejsze, żeby pokroić rybę w równe plasterki. No i nie można zapomnieć o sosie sojowym. A teraz całość rozkładamy na talerzu. Rybę?
Okay.
Dobra. Gotowe. Mam nadzieję, że jest pyszne. Ojej. Sushi szefowej kuchni wygląda naprawdę atrakcyjnie.
Bingo!
Ale nie szkodzi, mam pomysł. Dlaczego nie zrobić po prostu sushi z ogórków? Jest jednocześnie pyszne i zdrowe.
Oh, really?
I obrzydliwe. Niby dlaczego? Ogórek jest idealną przystawką do sushi. Wystarczy, że dodam do niego więcej ryżu. To wygląda nieapetycznie. Poczekaj, jeszcze nie skończyłam. No, spójrzcie jak pięknie.
Co to jest? Nigdy nie widziałam sushi z ogórka i ryżu. Fu, nie będę nawet tego próbowała. Ale chętnie zjem słodkie sushi. O, jest dobre, ale mało odżywcze. Został więc ostatni kandydat. Oto one, prawdziwe sushi. Z wyglądu i ze smaku. Szefowa kuchni wygrała. Dziękuję, ale to było oczywiste. Mam nadzieję, że każdy potrafi zrobić gofra. Słyszałem, że trzeba zacząć od ciasta. Myślę, że nie będę miał z tym problemu. Zaczniemy od cukru. Trochę wymieszamy. Super. A teraz dodamy mąkę. Ojej, chyba coś mi wpadło do nosa. Niezłe gofry. To nic strasznego. Kontynuuję. Wysypałem całą paczkę mąki. Jedyne, co muszę zrobić, to dobrze wszystko wymieszać. A teraz moje gotowe ciasto można wlać do gofrownicy.
Let's go!
To będą najsmaczniejsze gofry, jakie jadła moja młodsza siostra. O tak, ciasto wyszło naprawdę smaczne i co najważniejsze, bez skorupek od jajek. Mam nadzieję, że wyjdzie mi porządny gofer. Każdy dodawał cukru, ale wiem, że cukier jest szkodliwy. Zamiast tego dodam więc dojrzałego kabaczka. I zrobię z niego ciasto. Muszę go tylko utrzeć na drobnej tarce. Gotowe. A teraz dodaję jajka. I oczywiście mąkę. Teraz wszystko dokładnie mieszam. I dodamy zieleniny do smaku. To nawet brzmi obrzydliwie. Ale to ciasto jest o wiele zdrowsze od waszego. Teraz można je wlać do gofrownicy. I pilnujemy czasu, żeby gofer się nie spalił. Masz rację, trzeba pilnować czasu, bo inaczej może dojść do tragedii. Kurczę, a ja zapomniałem o czasie. I mój gofer spłonął. Jaki gorący! Ale nie szkodzi. Zatuszuję ten niezbyt przyjemny wygląd bitą śmietaną, owocami i syropem czekoladowym.
No, myślę, że wyszło całkiem spoko. A ja tradycyjnie poleję gofry syropem klonowym. Nie zaszkodzi też odrobina masła.
Oh, really?
Ale pyszności. A ja moje gofry ozdobię zdrowymi ziołami.
Hello?
Spróbujmy. Zacznę od tego. Ojej, ten gofer wygląda na spalony. Nie będę tego jadła. A co to jest? Fu, te gofry smakują jak warzywa. Nie lubię ich, co za ohyda. A tu na pewno jest coś pysznego. O tak, tego właśnie chciałam. Babciu, wygrałaś. Hurra, nie na darmo się tak starałam. A teraz chcę wypić filiżankę dobrej kawy. Nie ma problemu. Robi się. Prościzna. W mojej głowie pojawił się genialny pomysł. Gorąca kawa jest nudna. Dziś modna jest kawa na zimno, czyli frappuccino. Do dużego słoika trzeba włożyć sporo lodu. Następnie trzeba dodać do niego pyszny syrop czekoladowy. No i oczywiście nie można zapomnieć o samej kawie. Ta jest ze Starbucksa tak przy okazji. Przyda się też koktajl o smaku batoników Twix. Trochę go wstrząsnę i użyję zamiast mleka. A ja zrobię najbardziej klasyczną kawę. Wiem, że moja wnuczka ją lubi. No, myślę, że wystarczy. Na koniec trzeba dodać bitej śmietany i jakieś czekoladowe słodkości. Ciastka Oreo i batoniki będą idealne. Oczywiście nie możemy zapomnieć o słomce. Co za amatorzy. No to teraz moja kolej na robienie kawy. Zamierzam zrobić prawdziwą. Użyję wagi, żeby odmierzyć odpowiednią ilość ziaren. Właśnie tego potrzebuję. Mielę je ręcznie, aż będą w sam raz. Patrzcie i uczcie się. Dopiero teraz zalewam kawę wrzątkiem. Co? Kawę naprawdę tak się gotuje? Wspaniale. Wlewam kawę do filiżanki. Mleko też ubijam ręcznie.
Nie wolno też zapominać o zasadach serwowania. Spójrzcie, jakie to jest piękne. Zacznę od kawy w środku. Babciu, zawsze rozpoznaję tę kawę. I muszę przyznać, że nie przepadam za rozpuszczalną.
Okay.
Ta kawa wygląda całkiem fajnie. Pyszna, ale troszeczkę gorzka.
No.
Pozostał więc ostatni kandydat. O, to jest naprawdę fajne. Braciszku, wygrywasz tę rundę. Je, nareszcie!